Na zakończenie Pruszkowskiego Miesiąca Aktywnego Seniora został zorganizowany turniej ping-ponga. Zawody odbyły się 24 października w Dziennym Domu Pomocy Społecznej. Dla przybyłych seniorów był to bardzo aktywnie spędzony czas. Zawodnicy aktywnie odbijali piłeczkę, a widownia aktywnie kibicowała.
A wszystkim kibicuję. <laughs> Jestem pierwszy raz tutaj i wszystkim kibicuję. Bardzo mi się podoba.
Mam koleżanki i przyszłam im kibicować.
No bardzo fajnie potem <laughs> przyszła, żeby opowiedzieć wnukom, gdzie ja byłam, jak takie starsze panie i młodsze grają.
Ilu jest uczestników?
Mamy 7 panów zgłoszonych i 5 pań, które zechciały stoczyć tutaj walkę o puchary.
Bardzo lubię integrację, szczególnie w naszym wieku jest to bardzo fajne, ponieważ ruch i wspólna zabawa to jest to. Emocje, super, po prostu super.
Miesiąc Aktywnego Seniora to są imprezy i kulturalne, i sportowe, i można powiedzieć społeczne. Chcemy pokazać i seniorom, że mogą aktywnie spędzać czas w różny sposób, ale chcemy też pokazać mieszkańcom Pruszkowa, jak wszechstronni są seniorzy, że kochają spotykać się i w ramach na przykład parady seniorów, która odbyła się na początku Miesiąca Aktywnego Seniora, ale też bardzo lubią rywalizować ze sobą, zdrowo rywalizować i fair play i lubią spędzać czas po prostu aktywnie.
Koniec Pruszkowskiego Miesiąca Aktywnego Seniora nie oznacza końca imprez organizowanych dla mieszkańców Pruszkowa 60+. W listopadzie planowane są kolejne.
Cały czas realizujemy projekty z budżetu obywatelskiego i jakby ten sezon letni, który mamy za nami, już obfitował w wycieczki, natomiast teraz skupiamy się na wyjściach właśnie takich kulturalnych jak kina, teatry.
Szczegółowe informacje można uzyskać w Centrum Aktywności Lokalnej przy ulicy Jasnej 3 w Pruszkowie.